Zobacz, jakie towary są na rejonach, kurwa, możesz się gdzieś podskoczyć, coś wejść na coś, kurwa, coś.
Dobra, bo co tu jeszcze jest coś, kurwa, ciekawego?
No, zrobimy to, zrobimy to. Tak zwaną nóżkę, kurwa. Koszykówkę, kurwa. <laughs> Ja pierdolę, no. Coś pięknego, kurwa. Chłopaczek by tam dwutakt przypierdalał, a tutaj jaka, kurwa, ręka sprawiedliwości, gdzie, kurwa? Ja pierdolę, gdzie z tą piłeczką, kurwa, chłopaczku? O Jezu. Kurwa, koszykówka, kurwa. Różnego rodzaju, kurwa, te. Za pomoc, wiem, że w niej uczestniczyłeś. Boże, kurwa. Jak średnio mi się w sumie, no to kurwa chwila relaksu by mi się przydała, nie tak nie można żyć, kurwa, ludzie.
<laughs> Tak nie może.
No to wszedłby już w to, nie? Człowieku, w kosza, kurwa. Ja miałem w NBA grać, kurwa. Czaisz. Ja miałem napierdalać w enbijejce, kurwa.
enbijejce. Ręczny w enbijejce, kurwa, grubo.
Ja pierdolę, dramat, kurwa, dramat. No Jezu, dziękuję.
Haha.
Dziękuję, Panie Boże, kurwa. Że pozwoliłeś mi zdecydować, tych ponad 10 lat temu, kurwa. Podjąć mi tą decyzję, kurwa. Niby była trudna, a wcale nie była taka trudna, kurwa. Wydawało się, że jest trudna. Była banalnie prosta, to była wręcz formalność, kurwa. Dziękuję za pomoc, wiem, że w niej uczestniczyłeś, kurwa. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję ci, panie.
Człowieku ma kurwa 1,50 m w kapeluszu, kurwa, mam 2 metry, kurwa. W kapeluszu, czaisz, kurwa. Chłopie, kurwa. Grało się, kurwa. Dziś, kurwa, różnego rodzaju, kurwa, te turnieje, nie turnieje, kurwa. Koszykówka, kurwa.